Witamy wszystkich serdecznie.
Zapraszamy do oglądania 515 odcinka Faktów Czwórki.
Dzisiejszy program poprowadzą Mateusz
i Piotr. W programie zobaczymy
akcja rozdawania podręczników i ćwiczeń, wakacyjne remonty w szkole, wybory do samorządu uczniowskiego, udział klas ósmych w programie Archipelag skarbów, zbiórka talenciaków z Lidla, zajęcia z robotyki Lego Education, wycieczka do ogrodu botanicznego oraz Funzeum, cykl Polecam, warto przeczytać.
Jak co roku wszyscy uczniowie otrzymali zestawy podręczników.
Nowe egzemplarze dostały klasy trzecie i szóste.
Wzorem lat poprzednich uczniowie wszystkich klas dostali podręczniki oraz zestawy ćwiczeń. Wydano ich w sumie ponad 5800 sztuk. W tym roku nowo zakupione książki trafiły do uczących się w klasach trzecich i szóstych. Zatem szczególnie trzecio- i szóstoklasiści powinni zadbać o otrzymane podręczniki, gdyż będą one służyć kolejne 3 lata młodszym rocznikom. Przypominamy, że zgodnie z regulaminem każdy uczeń musi niezwłocznie założyć okładki na wszystkie książki i pilnować, aby nie zostały zalane czy ubrudzone. Zalecamy, by śniadania nie były pakowane razem z książkami i zeszytami. Wychowawcy wkrótce przeprowadzą kontrolę, czy wszystkie podręczniki są oprawione.
Wakacje to czas remontów w szkole.
Z pewnością zwróciliście uwagę na odświeżone hole i korytarze. Gdy my wypoczywaliśmy podczas wakacyjnej przerwy w szkole, trwały naprawy, drobne remonty, malowanie i gruntowne sprzątanie. W dolnym holu wymienione zostały drzwi do toalet, a ściany wyłożono specjalną okleiną. Wymalowano ściany i sufity w korytarzach i holach. Wnętrze szkoły rozjaśniało, wypiękniało i z pewnością będzie Wam w niej jeszcze przyjemniej. Swoją działalność rozpocznie nowy samorząd uczniowski.
Przewodniczącą szkoły została Weronika Skoczek z klasy 8C.
16 września w naszej szkole odbyły się wybory do samorządu uczniowskiego. Kandydaci ubiegający się o funkcję w samorządzie przygotowali plakaty wyborcze, które zawieszono w górnym holu. Mogliśmy się z nich dowiedzieć, kto startuje, jakie ma zainteresowania i program oraz ocenić, kogo warto poprzeć. Nad całością wyborów czuwali opiekunowie samorządu, pani Jolanta Wójcik i pan Mariusz Jakubik. Na nich spoczywa odpowiedzialność za prawidłowy przebieg i zachowanie tajności głosowania. Każdy z uczniów naszej szkoły mógł oddać jeden głos.
Znamy już oficjalne wyniki wyborów. Przewodniczącą samorządu uczniowskiego została Weronika Skoczek z klasy 8C. Zdobyła ona 56 głosów. Jej zastępczyniami będą Natalia Węglarz z klasy 8D i Weronika Martyniak z klasy 8C. Artur Tesliuk z klasy 8B został pełnomocnikiem do spraw uczniów ukraińskich, a Dorota Łajka sekretarzem. Ponadto w skład samorządu jako członkinie weszły Weronika Matras z klasy 7A i Julia Jurka z klasy 8B. Gratulujemy Weronice wygranej i życzymy wielu sukcesów w sprawowaniu tak zaszczytnego stanowiska. Mamy nadzieję, że samorząd wykaże się inicjatywą, zapałem do pracy i po kolei będzie realizował swoje zamierzenia.
Klasy ósme wzięły udział w programie Archipelag skarbów.
Spotkania odbywały się w Oświęcimskim Centrum Kultury.
Przez 2 dni uczniowie klas ósmych wspólnie z wychowawcami uczestniczyli w warsztatach programu Archipelag skarbów. Odbywały się one w Oświęcimskim Centrum Kultury. Głównym celem programu jest zapobieganie różnym zachowaniom ryzykownym i problemom młodzieży. Uczniowie uczestniczyli w spotkaniach aktywnie i z zaangażowaniem. Poruszane zagadnienia pozwoliły na lepsze zrozumienie siebie, własnych emocji i relacji z innymi osobami. Uświadomiły też młodym ludziom największe zagrożenia wieku dorastania, czyli alkohol, narkotyki i dopalacze. Podczas realizacji programu poruszone były też tematy związane z wywieraniem presji rówieśniczej i sposobami radzenia sobie z nią, zachowaniami agresywnymi i relacjami chłopcy-dziewczęta. Kolejnym etapem warsztatów będą konferencje online dla rodziców i nauczycieli.
Nasza szkoła przystąpiła do akcji Talenciaki.
Zbieramy kupony z Lidla, aby wymienić je na nagrody.
Nasza szkoła dołączyła do grona szkół uczestniczących w nowej akcji Lidla Szkoły Pełne Talentów. Akcja rozpoczęła się 5 września i polega na przekazywaniu talenciaków, czyli specjalnych kuponów, na rzecz wybranej szkoły. Pudełko na talenciaki umieszczone jest na stoliku obok sekretariatu. Zebrane talenciaki wymienimy na nagrody, sprzęt sportowy i pomoce edukacyjne. Dodatkowo każdy zarejestrowany talenciak to los wielkiej szkolnej loterii, w której do wygrania jest m.in. kompletnie wyposażona sala komputerowa czy boty edukacyjne. Zapraszamy do wspólnego zbierania talenciaków dla naszej szkoły.
W świetlicy rozpoczęły się zajęcia z robotyki.
Cieszą się one dużą popularnością.
Ruszyły zajęcia robotyka i programowanie z Lego Education. Podczas pierwszych zajęć uczniowie klasy pierwszej zostali zapoznani z programem zajęć. Każdy mógł wykonać swój pierwszy projekt, którym było zbudowanie makiety boiska do koszykówki. Młodzi adepci przetestowali własnoręcznie nowe elementy, które nie pojawiają się w regularnych zestawach Lego.
Pełni wrażeń wrócili czwartoklasiści ze swojej wycieczki.
Zwiedzili ogród botaniczny i bawili się w Funzeum.
Czwartoklasiści fantastycznie spędzili czas podczas wycieczki do ogrodu botanicznego i Funzeum. Czwarta A uczestniczyła w grze terenowej w przepięknej zielonej scenerii. Ćwiczyła posługiwanie się kompasem oraz korzystanie ze wskazówek wyczytanych z mapy.
Następną wskazówkę odkryjesz, okrążając wzniesienie od strony zachodniej, a znajdziesz ją na skrzyżowaniu na wysokości 326. Okej, na 326.
Klasa czwarta B wysłuchała wykładu na temat owadów. Uczniowie mieli okazję zobaczyć na własne oczy modliszkę storczykową, gniazdo szerszeni, a także mogli z bliska obserwować sympatyczne karaczany. Kolejnym punktem wycieczki był odpoczynek i posiłek w McDonaldzie, po którym czekała na wszystkich zabawa w Funzeum, czyli Muzeum Światła i Koloru. Wizyta ta była podróżą do kolorowej, bajkowej rzeczywistości, której źródłem były nowoczesne technologie oraz gra świateł i kolorów.
Ponadto kilkadziesiąt multimedialnych instalacji tematycznych oddziaływały na wiele zmysłów i pobudzały wyobraźnię zwiedzających. Uczniowie odwiedzili fluorescencyjny las, pokój nieskończoności, kryształową komnatę oraz salę księżycową wraz z różnymi planetami. Atrakcją było również pianino podłogowe, mierzące prawie 12 metrów długości. Dzieci uczestniczyły także w warsztatach w interaktywnej Rysilandii, czyli olbrzymim akwarium, w którym życie otrzymały pokolorowane wcześniej przez nich zwierzęta. Wszyscy świetnie się bawili, o czym świadczy liczba wykonanych selfików.
Witamy nowych recenzentów w cyklu Polecam, warto przeczytać.
Jako pierwsza wystąpi Ola z klasy 6C.
Cześć, nazywam się Ola i bardzo lubię czytać książki. W tym roku spróbuję poprowadzić cykl Polecam, warto przeczytać. Pierwszą książką, którą chciałabym Wam polecić, jest Kłopotliwa wizyta Joan Ure. Książka opowiada o siostrach, które po śmierci mamy wraz z tatą, który jest strasznym niezdarą, i ciocią, która pomaga rodzinie w codziennych obowiązkach, starają się żyć w miarę normalnie. Jednak po paru latach tata dziewczynek znajduje sobie elegancką dziewczynę imieniem Caroline. Od tamtej pory wiele się zmienia. W ich domu panuje już zupełnie inna atmosfera. Bitsy i Em, czyli nasze główne bohaterki, zaczynają to odczuwać. Co dalej się dzieje? Możecie się tego sami dowiedzieć. Przeczytajcie książkę i zobaczcie, jak to się skończyło. Ja bardzo Wam polecam Kłopotliwą wizytę, ponieważ książka jest zarazem humorystyczna, jak i wzruszająca. Ode mnie to tyle. Pa!
515 odcinek Faktów Czwórki prowadzili Piotr
i Mateusz. Oglądajcie nas koniecznie, śledźcie nasz fanpage na Facebooku. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!